Ciekawy neurobiologiczny fakt dnia. Jeśli otaczasz się niewłaściwymi ludźmi, twój mózg może się zmieniać, sprawiając, że stajesz się mniej skupiony i mniej zdolny do osiągania swoich celów. Opowiem, dlaczego tak się dzieje z punktu widzenia neurobiologii i jak można to naprawić. A Ty zaobserwuj. System pasywnego trybu pracy mózgu to coś w rodzaju autopilota, który odpowiada również za Twoją osobowość. Badania wykazały, że może on się zmieniać w zależności od tego, z kim przebywasz. Jeśli spędzasz dużo czasu z negatywnymi ludźmi, którzy wątpią w siebie, Twoje poczucie własnego ja może zacząć się do nich dostosowywać. Nie wspominając o tym, że takie osoby mogą projektować swój strach na ciebie, a nawet cię przestraszyć, zmuszając do życia w ramach ich ograniczeń. Dalej. Mamy neurony lustrzane. Te neurony odpowiadają za synchronizację z innymi ludźmi w celu uczenia się i nawiązywania więzi. Ale jeśli ktoś obok ciebie doświadcza stresu, lęku albo sabotuje samego siebie, twój mózg może zacząć odzwierciedlać ten stan. Wystarczy, że będziesz obok osoby, która dąży do swojego celu, możesz nieświadomie przejąć jej wizję. To się nazywa efekt udzielenia się motywacji. Dlatego obserwowanie, jak ktoś inny idzie do swojego celu, motywuje cię do robienia tego samego. Ale jeśli wokół ciebie nie ma ludzi, którzy dążą do swoich celów, nie dostaniesz tej dawki dopaminy. Więc jeśli czujesz, że utknąłeś, brakuje ci motywacji albo wątpisz w swoje siły, być może problem nie tkwi w tobie, lecz w twoim otoczeniu. Jeśli chcesz rozwijać się i odnosić sukcesy, otaczaj się ludźmi, którzy uważają twoje marzenia za coś normalnego. Prawdopodobnie nie bez powodu mówi się, i ja się z tym zgadzam, że jesteś średnią arytmetyczną pięciu osób, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Więcej ciekawostek znajdziesz na naszym profilu.